Ten dzień miał się zacząć naprawdę przyjemnie. Pierwsze miejsce w topce. Jestem pierwszy w topce. Sprawdźmy sobie, jak to tam wygląda. Nie! Ktoś mnie przebił w wartości wyspy! No i cały dobry humor. Popsuty nagle. Nie no, widzowie, tak nie będzie. Witam was serdecznie, jestem na moim serwerze kidowice kropka p l. No i stał się skandal. Wczoraj byłem pierwszy w topce, pierwszy w topce. Jak wpiszecie i stopka, moja wyspa była pierwsza, a Tosta była druga. Dzisiaj zasady widzę, że się zmieniły. Super T M A wskoczyło na miejsce trzecie, a blok Kidowic na miejsce pierwsze z taką wartością wyspy. No to jest po prostu skandal, haniebne zachowanie, no haniebne czyny, tak? Ale my tak, widzowie, tego nie zostawimy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w bardzo krótkim czasie wbiję się na pierwsze miejsce w topce, pijąc sobie do tego pyszne cappuccino, a was zachęcam do wbicia na nasz serwer kidowice kropka p l, bo tylko tam możecie się tak świetnie bawić. Patrzcie, Dave dotrzyma obietnicy, pozdrów wszystkich członków mojej wyspy. Gabryś, ja nie tylko cię tutaj pozdrowię, ale i cię przebiję. Całych tych wszystkich członków rozwalę dzisiaj i wbiję pierwsze miejsce w topce. A jak? To wam pokażę, bo mam na to kilka sposobów. Rozpoczynamy zabawę, a ty zostaw łapkę w górę, jak chcesz więcej podobnych odcinków. A więc widzowie, dobra, rozpoczynam odcinek. Witam serdecznie, witam serdecznie wszystkich widzów. Dzień dobry, serdeczne przywitanie. Nasz jeden blok wygląda naprawdę fantastycznie, cały spawn jest zrobiony perfekcyjnie, mega mi się tutaj podoba. Nie tylko my tutaj jesteśmy, ale też na przykład jest i Tosia, what's up, bo? Macie też normalnie strefę A F K, gdzie możecie sobie awkować. Tutaj macie pokazany dropik, no widzicie, no Kitkoksy najbardziej się opłaca, no nie ma co. Ale zdecydowanie najbardziej, co mi się tutaj podoba, oprócz tych wszystkich rzeczy, to to, że za niedługo będą działały warpy z najlepszych wysp, które były w poprzednim sezonie. Także jeżeli mieliście taką wyspę, no to możecie być pewni, że ona zostanie wyróżniona właśnie w warpie i będzie można te wyspy normalnie sobie zwiedzać. Ja, jak widzicie, mam dwanaście miliardów monet. Powiecie mało, chociaż dla, dla, dla niektórych to pewnie będzie dużo, to w sumie jest dużo. Moja wyspa nie prezentuje się genialnie, ok? Bo w chwili obecnej prezentuje się właśnie w taki sposób. Nie ma tutaj za dużo, ale w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak z czegoś takiego da się zrobić prawdziwą destrukcję. Tylko muszę się odpowiednio do tego ubrać, ok? Bo to te sytuacja wymaga ubioru. O, Fabianek, dzięki! dwa miliardy końców! Pieniądze! Dzięki serdecznie za wszystkie zakupy, bardzo dziękujemy. Jesteśmy wdzięczni, jak kupujecie coś na serwerze, serio. A ja tylko przypomnę, że Kitkoksy Plus mają dostęp do rozmów z nami. No i ranga V I P Fabianek też ma bardzo dobre bonusy, ale akurat mówiłem o Kitkoksach. Kitkoks Plus ma do siebie to, że co tydzień możecie rozmawiać albo ze mną, albo z Tostem na Discordzie. Co tydzień jest rozmowa z jednym z nas, więc naprawdę warto, bo możecie nam zadać dosłownie takie pytanie, jakie chcecie i porozmawiać sobie z nami normalnie jak z przyjaciółmi. Fabianek jeszcze pieniądze kupił! Jezus, ile oni tu ładują na tym serwerze! Ja zaraz nie będę mieć na cappuccino, tylko na jakieś latte może mi zaraz starczy. A więc witam was teraz galowy Dave, który jest przyodziany w piękną koszulę I wygląda bardzo przystojnie. Co z tego, że jest niewyprasowana i ma takie spodenki nieeleganckie, niepasujące do koszuli, prawda? Kogo to interesuje, okej? Ważne jest pierwsze wrażenie, które się robi, a pierwsze wrażenie robi się odtąd. O, czyli wyglądam tutaj teraz tak i to się, proszę państwa, liczy, okej? Okej, widzowie, a więc dobra, jesteśmy na mojej wyspie. Jak widzicie, mam cztery beacony. Wartość wyspy pięćset milionów, dlatego że właśnie te beacony są mega dużo warte. Ale dobrze, zbierzmy je sobie, bo nadzieję, a właśnie, jedzenia nie mam. Halo, Kit, proszę mi dać jedzenie. Dobra, biorę to i po prostu biorę tylko jedzenie stąd. A, nie mogę tak, okej. <laughs> My tutaj dzisiaj wbijamy, kochani, topkę. Wbijamy najlepszą wyspę na serwerze i mówię wam to totalnie poważnie. Dave, szef, wam pokaże, jak to zrobić. Do dyspozycji mamy czterysta siedemdziesiąt siedem złotych. Nie chciałbym całych tych funduszy wydawać, ponieważ zbierałem je ostatnie pół roku. Mieszam sobie teraz moje cappuccino, widzowie. Weźmy sobie łyka. O Jezus, za mało dałem, sama woda. Serio, piję po prostu ciepłą wodę, ale obrzydliwe. Dobra, nie będę tego pić. Kochani, włączmy czat i zobaczmy, czy jacyś ludzie do nas coś piszą. Witam serdecznie, widzowie. Napiszmy taką luźną wiadomość, zobaczymy, czy ktoś coś odpisze. Może akurat jakiś tutaj gentleman zdradzi nam jakieś szczegóły odnośnie bycia na serwerze. A już tutaj pozdro i ty piszą, no już pozdro i ty, no no no. Skąd wy wiecie, że ja to w ogóle nagrywam, wy kurcze dzieciaki? Da mi ktoś porady, jak zarabiać tutaj kasę? Jak tak, zapraszam na D C. Wejdźmy na tego Discorda do widzów, zobaczmy, co tam się dzieje. Witam serdecznie, jak się zarabia pieniądze, psinka? Ja, jak to się robi? Jak tutaj się zarabia pieniądze? Halo? Ja mam pytanie.
Dawid, ja, Dawid,
Jak się zarabia pieniądze na jednym bloku? Jak się zarabia pieniądze?
ja mam dla ciebie na pieniądze spawnery, najlepszy sposób.
Okej, czyli spawnery, jak to działa? Bo ja mam spawnery, ale co mam z nimi zrobić?
Stawiasz spawner i zabijasz moby i z, sprzedajesz jakby na ukośnik sklep e, dropy z mobów.
Eksperka.
Okej, okej, czyli ukośnik sklep i dropy z mobów, a dropy z mobów, a widzę, cena sprzedaży. Oho, tu takie pieniądze da się robić. Czyli najbardziej się opłaca na królikach, widzę, tak?
No. E, Slajmy, slajmy, dwieście tysięcy.
Ile za slajma jest?
A ile im
dwieście czterdzieści tysięcy pieniędzy?
No.
Nie, dobra, koniec tego. Chwila, czy ja mam spawner slime'ów?
Ej, Dave.
Squid slime. Mam slime spawner! Essa! I teraz jak to się robi, widzowie? Biorę to, stawiam i co? Respią mi się slimy, tak?
I się zaczną res...
No i radziłabym na przykład zrobić jakieś pomieszczenie, żeby one ci nie, nie latały po wyspie.
I, i muszę sobie ulepszyć wyspę. Eee, ulepszenia, wielkość bariery.
No sobie.
dziesięć miliardów!
Dobra, Dawid.
Co to za ceny? Kto to ustawiał? Panie. Trzeba było, widzowie, zrobić mały research. Co tam niby, widzowie, oni tutaj kombinują? Jak oni tutaj te pieniądze zarabiają? Ogólnie powiem wam tak. Wydaje mi się, że większość leci na tych spawnerach. Więc ja w tym momencie, widzowie, wybudujemy sobie spawner. Jako że mam slime spawner, ponieważ otworzyłem wczoraj kilka mystery boxów, które również możecie kupić pod komendą premium. Tutaj ogólnie te mystery boxy dają bardzo fajną wartość, ponieważ no tak naprawdę zdropią z nich bardzo dobre rzeczy. No a na przykład dziesięć takich mystery boxów to jest sto pięćdziesiąt złotych i tu daję wam naprawdę ogromną przewagę w grze, co zresztą zaraz wam pokażę, bo wystarczy, że dropnie wam beacon i już jesteście na praktycznie w topce na wyspach. Dzisiaj zadanie nie będziemy mieli łatwego, ponieważ topka jest przebita o ma Prawie dwukrotną moją wartość. Nie wiem, czy nam się uda, ale zobaczymy. Logicznie na to patrząc, tam są trzy osoby na wyspie, więc ja sam i tak mam lepszą wartość niż oni. W ogóle zobaczmy ich wyspę, czekajcie, ja się tam tepnę. Ja idę zobaczyć, co oni tu mają, nie? Dobra, oni mają już coś takiego, wy to widzicie? Najlepsza wyspa na serwerze już ma zbudowany gang chłopaków. Oni już tutaj normalnie mają boksy z nether... pięćdziesiąt tysięcy netherytowych bloków tu już jest. Fajni ludzie, nie? Fajni, fajni ludzie, fajni, fajni ludzie. Dobra, takie gadanie, ty. Fajnie, oni już tutaj, patrzcie, co oni tutaj budują. Oni już coś takiego tutaj zbudowali. Oni już tutaj coś takiego, pandę już tutaj zbudowali. Takie rzeczy pobudowali, nie? Dobra, oni, oni są kozakami. To jest najdroższa, patrzcie, oni co oni tutaj w ogóle mają, jakie bikony, nie? Mają raz, dwa, mają, patrzcie, ile mają bikonów. W ogóle to jest nie do pobicia wartość wyspy. Ja nie wiem, jak ja to mam zrobić. Oni władowali już tyle kasy, że to jest po prostu szok, widzowie. Naprawdę, będzie to ciężko dzisiaj przebić. Idziemy na moją wyspę. I teraz tak, łyk mojego cappuccino. Ach, nie, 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 dobre. No i co? Wchodzimy sobie w ukośnik sklep. No i kupmy sobie, myślę, że grass bloki. No one są trochę droższe niż zwykły dirt, ale wyglądają lepiej. No więc zaczynamy po prostu roboty. No i lecimy, widzowie, tutaj. Ja wam tego nie będę pokazywać, bo to nudne będzie. Widzimy się za chwilę. Jak widzicie, tyle to było naprawdę mało, muszę jeszcze dokupić. To nie są akurat drogie rzeczy, bo za tysiąc sześćset to kupuję. Ogólnie, widzowie, większość widzów twierdzi, że najłatwiej tutaj kasę po prostu zbiera się na tych spawnerach. Ale my nie mamy dzisiaj, widzowie, tyle czasu, żeby sobie na spawnerach zarabiać pieniądze. My to musimy zrobić ekspresowo. Najlepiej się będzie z kimś dogadać. Czyli po prostu, żeby ktoś nam oddał jakiegoś beacona, tak by było po prostu najprościej. A więc napiszę na czacie. Pożyczyć beacona, tak? Kulturalnie ja oddaję, przysięgam, oddaję, zapamiętuję graczy. Nikt mi nie chce pożyczyć beacona, bo oni nie chcą, żebym w topce ich wyprzedził. Ja się pytam kulturalnie, tak? Czy ktoś chce mi dać beacona? Elegancko. Nie, dobra, jedę do Gabrysia, nie? Dobra, co tu się dzieje? Oni tutaj, ja z nimi chcę. Ty, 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 Gabryś, ty, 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 kolego. E, kolego, ono, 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 pogadamy, ty, kolego. Kolego, pogadaj ze mną, ty bogaty jesteś, ty. Siema, panowie, ja chcę z, dzisiaj z wami sojusz, nie? Panowie, ja dzisiaj z wami chcę zrobić sojusza. Ja tutaj idę z chłopakami rozmawiać. Panowie, zapraszam. Panowie, chcę z wami sojusza. Ja tutaj, ja tutaj piszę wprost. Proszę bardzo, proszę mnie odpisywać. To są dobre chłopaki. To są dobre chłopaki, którzy wiedzą, ile mają pieniędzy. Gabryś kupił pięć mystery boxów. No to jest po prostu koleś, który nie, no nie, nie przelewa kasy. Okidoki. To, panowie, ma być najlepsza wyspa na świecie. Panowie, wy tu się macie skupić, to jest, to jest moja drużyna, widzowie. Oni, patrzcie, ile mają kasy. Oni tutaj to, oni to ogarną, oni to ogarną, tak, oni to ogarną. Patrzcie, Gabryś kolejnego mystery boxa kupił. No to jest to właśnie, widzowie. A chodź za mną, dobra, zobaczymy, co, co on chce, co, co chce ode mnie. Taki ziomek z takim dziwnym nickiem. No widzę, ładną pandę zbudowałeś, Pikersa, bracie, gratuluję, dzięki. Super wygląda to, super. Ale to nam nie pomoże zebrać kasy. My tu musimy ubić interes, panowie, my tu musimy ubić interesa. Patrzcie, jak się zdobywa największą wartość wysp. To chce mi pożyczyć. Ja naprawdę przysięgam! Ja te bikony oddam! Dobra, Gabryś, Gabryś pisze, zobaczymy, co Gabryś napisze. To jest chłop, co widzę, władował wczoraj z jakieś tysiąc pięćset złotych w serwer. Zobaczymy, co on na to, żeby mi dać bikony. Davik, my się gonimy w topce, nie pożyczę. Patrz jaki, aha, aha! Czyli ry, rywalizacja! Czyli rywalizację chcą koledzy. Okej, no to...
Zobaczymy, panowie. No i, no i musimy zacząć zabawę, widzowie, no. No i musimy zacząć zabawę, no. dwadzieścia pięć mystery boxów? Czy to jest za dużo? Pewnie tak, ale co ja mam zrobić, no? Co ja mam, widzowie, zrobić? Co ja mam zrobić, jak nie kupić dwadzieścia pięć mystery boxów, żeby udowodnić wam, widzowie, że w ten sposób można też nabić topkę. Nie trzeba, ale można. czterysta złotych, widzowie, poszło, ale to ja bym musiał otwierać, żeby bikony wpadły. Patrzcie, teraz to ten! Nie ma, nie ma, nie ma. Otwórzmy sobie, widzowie, te bikony, zobaczmy, czy, czy padną mi bikony, mam nadzieję, że wpadnie kilka. Dobra, mamy szybciora, dobra, jest szybcior. Dostaliśmy pieniądze, nie, dostaliśmy elitry, okej. Dostaliśmy slime spawner, dwa miliardy, sześć miliardów, szybciora, miliardy, zbieracza, elytra. Ale dawać mi bikony, ja chcę bikony, no! Miliardy, spawner, sprzedawcy, looting pięć, no nie! Gdzie są moje rzeczy? Patrzcie, jakie mi dropią itemy, ale nie dają mi w ogóle tych, tych co chcę. Jest beacon! Mam beacona! Jest beacon, dobra, jest, mamy beacona. Dobra, stawiamy, widzowie, kolejnego beacona, pyk. Wartość wyspy rośnie, let's go! Ale to jeszcze nie jest, widzowie, tyle. Mam pięć slime spawnerów, nie wiem, ile one są warte, ale mam itemy, patrzcie na to, dwa szybciory, mamy litry, mam w ogóle minionków sporo. Jeszcze nam tu dropnął szybcior, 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 minionek, minionek, no i nie ma beacona, nie! Dropnął mi tylko jeden beacon za cztery stówy. To jest najgorzej wydana kasa chyba w moim życiu. Za to patrzcie, ile mam kilofów. Ja z nimi nie mam co robić, mam same szybciory. Ale tą kasę i tak mamy sporo. Mam czterdzieści jeden miliardów kasy? Okej, dobra, dobra, dobra. To nie wiedziałem, że mam aż tyle. Za to to my możemy mocno podnieść wartość wyspy. No i chyba to teraz zrobimy. Sklep. Musimy nakupować, widzowie, itemów. Halo dziewczyny, bo ja mam pytanie.
Jezus Maria!
Bo ja mam tutaj otwartą rywalizację z ziomeczkami, którzy mają miliard wartości wyspy, tak?
No. No.
Jak ja mam ich przebić, żeby mieć więcej niż tą wartość, mając trochę pieniędzy? Jak to zrobić?
Barelki i do barelek wsadzasz na przykład diame- bloki diamentów, bloki nederytu i takie tam.
No.
Ale mocno to podbija wartość wyspy, czy nie?
E, zależy ile dasz tam, za ile, ile, ile te, za, zależy ile dasz tamtego i co.
Mocno, mocno.
No ja mam obecnie czterdzieści jeden miliardów monet. Czy to jest dużo?
To jest dużo.
Tak, i za to możesz kupywać, za to możesz kupywać na przykład nederyt i wpisujesz ukośnik barylka i jakby ten nederyt wkładasz do barylek, co nie? I
Okej,
Coś takiego.
tam możesz.
dobra, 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 okej, no to to robimy.
I teraz to wkładasz.
Aha! I wartość wyspy rośnie, ale nie rośnie jakoś ekstremalnie, no dziewczyny, no.
No aha. Ale no to masz tylko bikony i barelki, żeby ona rosła. Nic
Przecież ja ich nie przegonię
No.
nie, chyba że...
takimi drobnymi, dziewczyny, ja tu potrzebuję coś bardziej nielegalnego, no. Dobra, dziewczyny, a czy coś z tym da się zrobić?
No to tylko bikony. Ale czekaj, mob spawner nie, to się nazywa ekspiarka i wtedy tam takie budujesz takie i taką pomieszczenie i tam sobie je niszczysz i po prostu to potem sprzedajesz.
Ja nie mogę, dziewczyny, ja muszę być dzisiaj w top jeden. Ja muszę być top jeden, nie mogę przegrać tej rywalizacji z nimi.
Dobra.
No nie, no nie wbiję tak tego, dziewczyny, to jest niemożliwe, przecież patrzcie, no.
To... Ale
Dej, a...
Mi to zajmie osiemnaście lat, osiemnaście lat mi to zajmie, no. Dobra, inaczej, dziewczyny. Czy jakoś szybciej tych pieniędzy nie mogę wrzucić w wartość wyspy?
chyba nie, to Dwa sposoby.
No nie, Tylko bikony, tylko bikony i barelki, nie ma nic innego.
No.
Nie no, żartujecie, wy mnie teraz dobijacie. Nie, oni jeszcze kupują, oni jeszcze kupują.
Tylko, nie, serio, tylko...
Dobra, czy na rynku nie ma beacona na sprzedaż?
Nie, teraz nie ma, bo jest początek edycji. Chłopie.
Ja nie mogę, przecież ja tutaj nabiłem dopiero dwieście tysięcy, przecież ja, zanim ja włożę te całe pieniądze... I tutaj wpadłem na naprawdę dobry pomysł. Nie, dobra, ja,
Chwilę, nie?
sto dwadzieścia milion.
ja bym chciał zrobić trolla. Ja, ja bym chciał zrobić trolla. I ja zrobię
No.
No jakiego?
trolla, ja te beacony usunę. Przy was, dziewczyny, wezmę game, na game modzie te beacony i strolujemy i zobaczymy ich reakcję. Jak oni zareagują na to, że oni to nagle stracą.
Dobra, dobra.
Dobra, Gabrysia chyba nie ma, czekaj, T P Gabryś. Nie, on stoi na awku, on stoi na awku.
Nie napisał.
Poczekaj, ja tu potrzebuję z ich wyspy kogoś, kto nie jest na awku. O, jest ten, dobra.
Tobiasz to jest.
Mam D C, na jaką rozmowę idzie? Dobra, on niby ma! Dobra, ja włączam udostępnianie.
No, to jest.
Dziewczyny, jak co, pamiętajcie, trolujemy, że odkryliśmy mega sposób.
Dobra.
Halo? X Polska, czy to ty? Słyszysz nas? Jesteś, halo, musisz się odezwać dla weryfikacji, że to ty. Tylko coś mnie nie słychać. No nie, dlaczego akurat cię nie słychać? Ja cię tutaj zgarnąłem, bo chcę wam oficjalnie powiedzieć, kolego, że wasza wyspa przestaje być top jeden pod względem wartości, bo znalazłem sposób, jak was w sekundę przegonić, no. No po prostu przykro mi, przykro mi, no ale niestety przegrywacie tą batalię. No nie wiem, możesz coś teraz.
Że współczuję wam.
Znalazłem sposób, po prostu, po prostu przegra, przegraliście, no. No, no przegraliście, ja nie wiem wam jak to
No przegrali.
Ale
powiedzieć, nie? Ale ogólnie piszcie sobie i stopka, okej? Zobacz sobie topkę, no możesz teraz mnie przeprosić, tak, no wbiłem tutaj pierwsze miejsce. Jaka je... Czekajcie, trzeba napisać, kto ma najlepszą. Proszę zobaczyć, my tutaj z dziewczynami znaleźliśmy genialny sposób na podniesienie wartości wyspy.
no.
No, udało nam się, że tak powiem.
No.
I jestem najbogatszą wyspą.
No.
No,
Jakby
Beacony,
serio.
współczuję wam serio.
nederyt stawiać, robić baryłki.
Ale serio.
Neteryt, baryłki, Boże, jakie stare sposoby, to my tu mamy lepsze sposoby.
Mówiliśmy.
My tutaj już ogarnęliśmy pierwsze miejsce na luzie, żeśmy wbili tutaj, no.
No, my taki sposób mamy, że wy...
Ej, wbijmy na publika, wbijmy na publika, strolujmy jeszcze innych graczy, chodźcie na publiczny.
Jakby, jak wy go przebijecie?
Kochani widzowie, pragnę wam coś ogłosić. W chwili obecnej mam najbogatszą wyspę na tym serwerze, tak?
Siema.
No tak czy nie?
Nie.
Tak.
Nie.
I jeżeli ktoś nie wierzy, proszę wpisać i stopka.
No masz, no.
I to...
Proszę wpisać i stopka i powiedzieć, że Dawidek nie ma najbogatszej wyspy. No ma czy nie ma?
Ma aktualnie.
Dawidek ma najbogatszą
No nie ma.
Ma.
wyspę.
Nie ma.
Dawidek znalazł ciekawy sposób, dzięki któremu można zwiększyć wartość wyspy. Jak widzimy, wyspa obecnie wartość ma milion trzysta siedemdziesiąt pięć, tak?
Mogę zgadnąć?
To jest miliard.
Mogę zgadnąć?
Miliard.
A Dawidek teraz sobie podniósł wartość wyspy, proszę odświeżyć.
Mogę
Widzę, widzę.
Widzimy, widzimy.
Da...
W jaki sposób?
Ja, jaki teraz, jaka jest wartość, proszę powiedzieć?
Yy, miliard
Miliard pięć.
Miliard pięćset.
Miliard.
Ogólnie powiem tak, razem z dziewczynami znaleźliśmy nielegalny sposób.
Ja już...
Słuchajcie, następujący sposób wygląda następująco.
Nie mów, nie mów, tu.
Idziecie do skrzynki i do skrzynki wsadzacie sześćdziesiąt jabłek. I jak te sześćdziesiąt jabłek włożycie, je wyjmiecie, to wam się dodaje beacon do ekwipunku. Ja właśnie teraz to zrobiłem i zdobyłem kolejnego beacona.
sto procent, tak.
Ale to znaczy, że możemy z tego korzystać?
Nie no, widzowie, żartuję, ogólnie troluję was, troluję was, nie ma żadnego sposobu.
Ryby. No.
Podjąłem dzisiaj próbę walki o miejsce na, pie na pierwsze miejsce. No niestety, no oficjalnie przegrywam tą walkę z Gabrysiem i jego portfelem, który załadował dzisiaj chyba kolejne pięćset złotych. No chciałem strollować, no niestety. Moja wartość wyspy w chwili obecnej to jest sześćset dwadzieścia pięć milionów, mam miejsce drugie, no i będę gonić, ale chcę tylko powiedzieć, że nie spocznę. Wytaczam oficjalną wojnę wyspie Blok Kidowic i dopnę wszystkiego, żeby ich przegonić.
Ale ty miałeś zamieszkać.
I zapamiętajcie lepiej te słowa, kolejny odcinek serwera już niedługo.